Siema, ja jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku opowiem i pokażę wam, jak wbiłem 25. rangę Brockiem, ale oczywiście zanim to, to na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem oraz napiszcie w komentarzu ranga, a ja przypnę wam serduszko. A więc ja, słuchajcie, myślę, że nie ma co przedłużać, jak widzicie, ja już tą 25. rangę na Brocku mam wbitą, także teraz pokażę wam po prostu, jak to wyglądało i trochę wam o tym opowiem, a więc właśnie teraz wam pokażę powtórkę gry, w której wbijałem Brocka na 25. rangę. A więc jak widzicie, właśnie ta gierka wystartowała, oczywiście to jest powtórka, tak jak przed chwilą powiedziałem, także słuchajcie, teraz sobie zobaczymy, jak to właśnie wyglądało. Także na początku tutaj oczywiście zbierałem sobie power cubesy, jak widzicie, tutaj miałem już 3 power cubesy. Za chwilę Stu z mojej drużyny zbierze kolejnego i właśnie mamy już, słuchajcie, 4. Okej, tam, słuchajcie, atakujemy Otisa, który jakoś przeżył, ma on lekko ponad 1000 HP, także zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało dalej. Okej, jak widzicie, już go w tych krzakach nie ma, ale oczywiście tego nie wiedziałem, dlatego te krzaki sprawdzałem. Na górze mamy tam Baza, który teraz użył ulta, ale mu to nie do końca wyszło i słuchajcie, został on właśnie pokonany. No i dzięki temu też mamy aż 6 power cubesów, także okej, jedna drużyna już zginęła, także 4 drużyny pozostały. Po prawej stronie jest Edgar, ja myślałem, że on może jest tam w tych krzakach właśnie na górze, dlatego tamte krzaki sprawdzałem. Na dole jest, słuchajcie, Otis, który ma 228 HP. No słuchajcie, teraz do niego strzelam, blokuję mu, słuchajcie, drogę i udało się go, słuchajcie, tutaj pokonać, zablokowałem mu dobrze drogę. No i Stu go tutaj, słuchajcie, pokonał. No i lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Cały czas 4 drużyny, jest teraz 3, więc okej, teraz już 3 drużyny, więc jest coraz lepiej. Mamy tam Kita z 8 power cubesami, więc na niego trzeba również uważać. On właśnie teraz skacze na Stu, ale ja go, słuchajcie, pokonuję. Teraz został jeszcze, słuchajcie, właśnie Buzz, którego również się udało pokonać i mamy teraz aż 13 power cubesów, więc naprawdę bardzo dużo. No i pozostało tylko znaleźć tą tak naprawdę ostatnią drużynę i jest, właśnie są, jest tam Edgar i Otis, więc właśnie to już Edgar został pokonany, jeszcze tylko Otis, pokonałem go i mamy, słuchajcie, wygraną. A więc jak widzieliście, w ten oto sposób udało mi się wbić Brocka na 25. rangę, także słuchajcie, no ja myślę, że już nie ma co przedłużać, więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz suba z dzwonkiem na moim kanale. No a w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle, także trzymajcie się, no i cześć!